11 listopada 1918 roku przyjmuje się za datę odzyskania przez Polskę niepodległości po 123 latach niewoli. Wcześniej tereny Polski były podzielone między inne państwa: Niemcy, Austro-Węgry i Rosję. Do odzyskania wolności przyczyniły się między innymi wojska nazywane Legionami Polskimi. Opowiadają o nich pieśni patriotyczne, na przykład Maszerują Strzelcy.
Gdy pytam siebie, co to ojczyzna, to myślę ziemia i przyjaciele. Orzeł, mazurek, skoczny jak chłopiec, wierzby koślawe, języka szelest, chaber niebieski, co w polu miga, maczek czerwony w zboże zieleni, Tatry wysokie, wonne pieniny, Bałtyku fale, które sztorm pieni, równiny złote, żółte i czarne, gdy skibą pługa wskroś przeorane. Żurawie klucze, ich klangor głośny, co niesie wiosnę, życie odmianę. I Wisły wstęga, Bugu i Odry, odbijająca słońca promienie, i las sosnowy, co szumi cicho, nad mogiłami otacza cieniem. Warszawa gwarna i ciche wioski, barwnie rzucone wśród pola, lasy. Przyszłość nieznana, oby najlepsza, lecz także przeszłość, minione czasy. Żuraw, co w Gdańsku od wieków stoi, cudna głębina morskiego oka, Krakowa magia, klimat Łańcuta, Giewontu rycerz, strażnik z wysoka. Długo by jeszcze trzeba wymieniać, by wypowiedzieć ojczyzny krasę. Kocham cię, Polsko, mateczko moja. Kocham uroki niezwykłe nasze. Kłaniam się przodkom, którzy oddali bezcenny dar swój, czyli swe życie. Wiem, że zawdzięczam im niepodległość, więc krzyczę dzięki! Czy mnie słyszycie? Ja owszem, chciałbym cały świat poznać, zobaczyć wszystko, co w nim ciekawe, lecz potem wrócić tu, do mej Polski, tu złożyć głowę pod tę murawę.